W piątek w Centrum Kształcenia Ustawicznego w Kępnie odbył się Dzień Rodzicielstwa Zastępczego organizowany przez Starostę Kępińskiego i Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie. Święto to zostało uchwalone przez Sejm Rzeczypospolitej w 2006 roku w celu uhonorowania osób, które zdecydowały się zostać rodziną zastępczą. Spotkanie otwarła Zuzanna Czworowska, dyrektor Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Kępnie, która przywitała zebranych gości i podziękowała osobom, które podjęły się trudów rodzicielstwa zastępczego.
W dniu dzisiejszym spotkaliśmy się tutaj przede wszystkim po to, by podziękować wszystkim funkcjonującym rodzinom zastępczym na terenie powiatu, które podjęły się trudu wychowania drugiego człowieka. Wyrażam również szczery podziw dla Was, dla Waszej empatii, odwagi, miłości, dlatego że każdego dnia stawiacie wielkie kroki, jeżeli chodzi o przekazywanie dobrych wzorców i tego, co jest najpiękniejsze dla dobra wszystkich dzieci, bo wszystkie dzieci nasze są.
Pedagog Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie Katarzyna Stencel przedstawiła zasady funkcjonowania placówki oraz dane statystyczne dotyczące rodzin zastępczych w naszym regionie. W ubiegłym roku w powiecie kępińskim funkcjonowało 68 rodzin zastępczych, w tym 29 rodzin spokrewnionych z dzieckiem, 28 rodzin zastępczych niezawodowych, 10 rodzin zawodowych i jedno pogotowie rodzinne. Łącznie w rodzinach zastępczych na terenie powiatu kępińskiego w ubiegłym roku wychowywało się 124 dzieci. Powiat kępiński, inaczej niż większość powiatów, zamiast wysyłać rodziców na szkolenia do oddalonych często o wiele kilometrów placówek szkoleniowych, tutaj na miejscu szkoli kandydatów na rodziców zastępczych. Następnie głos zabrała Joanna Luberacka-Gruca z Warszawskiej Fundacji Przyjaciółka, która opowiedziała o koalicji na rzecz rodzinnej opieki zastępczej.
To, co z naszej perspektywy jest ważne, to to, że nie ma dwóch obozów. Nie ma obozu rodzin zastępczych i obozu powiatu czy pracowników PCPR-u. Po to, żeby pomagać dzieciom, które wymagają powierzenia do pieczy zastępczej, potrzebna jest współpraca. Między innymi po to, żeby to podkreślać, powstała koalicja. Koalicja powstała w 2004 roku i nasza historia jest taka, że my powstawaliśmy, mając na myśli utworzenie Dnia Rodzicielstwa Zastępczego.
Po przemówieniach zebranych gości przyszedł czas na podziękowania dla rodzin zastępczych zawodowych i niezawodowych z terenu powiatu kępińskiego. Specjalne podziękowania otrzymała pani Ewa Nowak, która prowadzi jedyne w powiecie pogotowie rodzinne od ponad 9 lat. Po wręczeniu podziękowań i statuetek dla rodziców i zebranych gości wystąpiły dzieci ze świetlicy integracyjno-socjoterapeutycznej przy Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie. Piątkowe spotkanie zwieńczył poczęstunek i animacje dla dzieci z okazji obchodzonego na początku czerwca ich święta.